Żebym tak to nazwał, więc potrzebna jest również zgoda władz regionalnych, krajowych do rozwoju inwestycji. Stąd nasza obecność na jednej chyba z najważniejszych konferencji gospodarczych w świecie, które się odbywały. Byliśmy na konferencji One Belt, One Road. To była druga edycja tej konferencji. W jej udziale brali m.in. premier Węgier, prezydent Rosji i goście z ponad 100 innych krajów. 100 innych krajów, więc spotkał nas wielki zaszczyt w Pekinie. W trakcie tej konferencji podpisaliśmy umowę o współpracy gospodarczej, tą, którą tu Państwu pokazuję, i o tym, że Opole może być miejscem kolejnej inwestycji Hongbo szacowanej na 220 milionów dolarów. Taki jest wstępny szacunek tej inwestycji. <clears throat> Natomiast oczywiście potrzebne są jeszcze zgody lokalne i państwowe do tego, bo tak to w tej chwili w Chinach wygląda, więc spotykaliśmy się również z politykami chińskimi, między innymi z senatorem chińskim, który decyduje o inwestycjach zagranicznych. Również spotykaliśmy się z władzami Fujian, regionu i miasta Fuzhou. To się pisze Fuzhou, a czyta się Fuzhou. To jest miasto, w którym Hongbo ma swoją siedzibę. Wielkość tego miasta, ono jest troszeczkę większe niż województwo opolskie, obszarowo. Natomiast jeżeli chodzi o liczbę mieszkańców, to jest porównywalne z Londynem i Paryżem. To jest szalenie zamożne miasto i bardzo nowoczesne. Nasze wyobrażenia o Chinach są znacznie odbiegające od tego, co tam ma miejsce. Nie chcę przez to powiedzieć, że intencją moją jest chwalenie Chin i opowiadanie, jakie to jest szczęśliwe i wspaniałe państwo. Wszystkie rozwiązania mają swoje dobre i złe strony. Chcę natomiast powiedzieć, że byliśmy w szalenie nowoczesnym mieście, które swobodnie może konkurować właśnie z takimi miastami jak Paryż i Londyn, nie tylko wielkością, liczbą mieszkańców, ale również jakością życia, dostępem do usług i biznesem. Dlatego, że mieliśmy okazję być na terenie tamtejszej strefy gospodarczej. Ta strefa gospodarcza jest tylko nieco większa od Opola, bo liczy 185 km². Jest to miasto, które jest blisko położone Tajwanu, ma wielki oceaniczny port i to też wpływa na kondycję gospodarczą tego miasta. No i w dzielnicy konsulatów, w dzielnicy dyplomatycznej firma Hongbo ma swoje biurowce, trzy duże biurowce, każde po 40 pięter, <laughs> więc chcę pokazać skalę firmy, o której mówimy. Mam zdjęcia, ale tak jak mówię, chyba nie uda mi się ich wyświetlić tutaj jakiś.